Jeśli chcesz robić więcej w swoim życiu, musisz zacząć po prostu uczyniać swoje nowe takie nawyki, które byś chciał mieć, albo rzeczy, które musisz zrobić, takimi oczywistymi. I w tym oczywiście może ci pomóc taki schemat, czyli po prostu możesz sobie pisać, że ja na przykład będę coś robił w tym miejscu, na przykład o danym czasie, czyli na przykład ja będę medytował w swoim pokoju o 12:00 przez na przykład 10 minut i dosłownie po prostu zawsze pokazuj się na, można powiedzieć, tej sesji o tej godzinie i nawet właśnie jeśli będziesz musiał coś przeczytać, będziesz musiał coś napisać, ale nie będziesz tego po prostu czuł, ale pojawisz się na przykład o 10:00 przy swoim biurku, to i zaczniesz to robić, to uwierz mi, że życie zawsze ci pomoże i serio, staraj się zaczynać to wprowadzać do swojego życia i pamiętaj, aby zaczynać powoli i robić to po prostu konsekwentnie każdego dnia i uwierz mi, że czasem nawet te 15-20 minut dziennie, ale powtarzane każdego dnia, na przykład w skali miesiąca czy nawet dłużej, naprawdę przyniesie niesamowite, zdumiewające efekty, więc serio, staraj się po prostu takie wprowadzać, można powiedzieć, że intencje, uczyniaj jakby rzeczy, które musisz robić, swoje takie wymarzone nawyki oczywistymi i uwierz mi, że życie przyniesie ci każdą potrzebną wiedzę, aby się ulepszać. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.